Z dwojga złego wolę, żeby Żydzi mordowali Palestyńczyków niż Polaków. To przerażające zdanie napisał mi Polak pod jednym z moich postów na platformie X, dawniej Twitter, gdzie szeroko komentuję wojnę w Gazie, ludobójczą wojnę w Gazie. Proszę Państwa, okupanci przybyli do Palestyny w znacznym stopniu z Polski. I nigdy nie usłyszałam od Palestyńczyków, a poznałam ich bardzo dużo, zdania typu: z dwojga złego to wolimy, żeby Żydzi wrócili do Polski i tam mordowali Polaków, niż zostali u nas i mordowali Palestyńczyków. Ja się nazywam Agnieszka Piwar, jestem niezależną dziennikarką. Zapraszam Państwa na moją stronę piwar.info, gdzie znajdą Państwo moje dotychczasowe artykuły, w tym publikacje dotyczące właśnie wojny w Gazie. A tymczasem chciałabym, żeby zostali Państwo ze mną podczas tego odcinka, ponieważ mam do powiedzenia bardzo trudne słowa na temat Polski, na temat Polaków, na temat naszej historii. Kiedy zaczęłam opisywać konflikt izraelsko-palestyński, kiedy zaczęłam interesować się tym, jak to się stało, że Palestyna zaczęła być okupywana, jednym z trudniejszych momentów dla mnie było to, że w znacznym stopniu przyczynili się do tego ludzie, którzy dotarli tam z Polski. To byli Żydzi z Polski. Jednak to nie byli Żydzi, którzy 2000 lat temu opuścili Palestynę. To byli Żydzi, którzy na przykład dotarli do Polski z dawnego kaganatu chazarskiego. Czyli nie są to ludzie, o których można powiedzieć, że są narodowości żydowskiej. To są po prostu ludzie, których przodkowie przeszli na judaizm, stąd mówimy o nich Żydzi. Syjonizm powstał w XIX wieku i wówczas też dorobiono ideologię tak zwanego narodu żydowskiego. Nie będę zagłębiać się teraz w ten konkretny temat, bo jest to bardzo szeroki, bardzo trudny, wymagający bardzo precyzyjnego wyjaśnienia temat. Ja chcę powiedzieć konkretnie o tym, co dotyczy Polaków, co dotyczy Polski, co dotyczy naszego narodu i w czym nasi przodkowie nawalili na całej linii. Kiedy studiowałam filozofię, no już jakiś czas temu, miałam tam taki przedmiot jak filozofia polska.
Zastanawiałam się, co tam będzie wykładane. Filozofia grecka, to rozumiem, filozofia niemiecka, filozofia angielska, to wiadomo, ale filozofia polska, o co w tym chodzi? I wiecie Państwo, co zapamiętałam z tych zajęć, kiedy już odbyły się właśnie te zajęcia z filozofii polskiej? Utkwiło mi, że było tam nam przekazywane, że Polska to tolerancja. Polska słynie z tolerancji, Polska słynie jako kraj zasłynął jako kraj bez stosów, jako kraj, w którym inni mogli znaleźć schronienie, jako kraj otwarty dla innych. Takie coś właśnie było wykładane na tym przedmiocie. Oczywiście były tam inne sprawy też wykładane, ale mnie utkwił to konkretnie to utkwiło. I byłam wtedy z tego niezwykle dumna. Rozpierała mnie duma, że jestem z kraju, w którym możemy się poszczycić tym, że tam, gdzie inni w Europie wykazywali się nietolerancją, przepędzali innych, my byliśmy otwarci, my dawaliśmy innym schronienie. Byłam z tego niezwykle dumna. Jednak po latach dość mocno zmieniłam zdanie, ponieważ uświadomiłam sobie, że wciśnięto mi bardzo mocno polukrowaną wersję historii Polski. Uświadomiłam sobie, że nasza otwartość doprowadziła Polskę do zguby. To nie jest tak, że ja uważam, że należy zamykać drzwi przed obcymi. Absolutnie nie. Ja tylko uważam, że nasi przodkowie, a mówimy o kraju chrześcijańskim, nasi przodkowie nie dostosowali się do bardzo mądrej i ważnej rady zawartej w Piśmie Świętym, w Nowym Testamencie Pisma Świętego. Konkretnie chodzi o taką radę. Bądźcie roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie. Święty Augustyn tłumaczył to tak. Nieskazitelni jak gołębie, abyśmy nikomu nie szkodzili. Roztropni jak węże, abyśmy byli baczni, aby nikt nam nie szkodził. I mój konkretny zarzut, moje pretensje do przodków, do Polaków żyjących przed wiekami jest taki, że nie byli baczni, że nie byli roztropni.
i nie przypilnowali tego, aby nikt nam nie szkodził. To było obowiązkiem naszych przodków, a oni tego zaniechali. W efekcie mamy państwo, które nie należy do Polaków. Wystarczy spojrzeć na to, co się dzieje w naszym kraju, na to, komu biją pokłony rządzący, choćby na to, że prezydent i premier wyrazili publicznie gotowość do tego, aby dać parasol ochronny żydowskiemu zbrodniarzowi wojennemu Benjaminowi Netanyahu. Hierarchowie Kościoła katolickiego bronią żydowskiej Hanuki. Proszę Państwa, nie ma wątpliwości i myślę, że wielu moich widzów to widzi, rozglądając się dokoła, także moi czytelnicy, bo widzę Wasze komentarze pod moimi postami, więc zdaję sobie sprawę, że zdajecie sobie z tego sprawę, że Polską nie rządzą Polacy. I to jest bardzo bolesny fakt i z tym trzeba się rozliczyć w taki sposób, że trzeba po prostu o tym głośno mówić, że nasi przodkowie nawalili, bo wpuścili do Polski obcych, konkretnie wyznawców Kabały, wyznawców Talmudu i nie byli baczni. Nasi przodkowie nie byli baczni i w związku z tym wyznawcy Kabały dopuścili się szkody na narodzie polskim. W związku z tym, że nasi przodkowie wykazali się tolerancją, ale nie byli przy tym roztropni, na polskiej ziemi wyhodowaliśmy potwora. Ten potwór pojechał potem do Palestyny, ukradł Palestyńczykom domy, ziemię, wypędził Palestyńczyków z ich ziemi, a tych, których nie zdołał wypędzić, zamknął w gettach. Tych, których nie zdołał wypędzić, zaczął mordować, a tych, których jeszcze nie wymordował, prześladuje. Proszę Państwa, założyciel Izraela Dawid Ben-Gurion urodził się w Polsce. Był on szefem światowego ruchu syjonistów.
Ojciec największego kata Palestyńczyków, Benjamina Netanyahu, obecnego premiera Izraela, urodził się w Warszawie. Tych nazwisk można by było wymieniać jeszcze znacznie, znacznie więcej. Wspomnę jeszcze tylko, że w armii generała Andersa także byli Żydzi z Polski. I ci Żydzi z Polski w pewnym momencie odłączyli się od armii Andersa, zdezerterowali, przedostali się do Palestyny, a później masowo wstępowali do żydowskich organizacji terrorystycznych. I jeszcze kolejny fakt. Decyzję o założeniu nowych osad żydowskich w Palestynie podjęto pod koniec XIX wieku na konferencji w Katowicach. Ktoś może powiedzieć, a zaraz, zaraz, przecież wtedy nie było Polski, Polska była pod zaborami. Proszę Państwa, ja mówię o polskiej ziemi. Żydzi byli tutaj, ponieważ przed wiekami, kiedy była Polska, nasi przodkowie pozwolili im się tu osiedlić. Nasi przodkowie dali im ogrom przywilejów i nie byli baczni. Zabrakło naszym przodkom roztropności. Kolejny przykład tego, co zgotowano Palestynie z udziałem Polaków. Lata 90. operacja Most, organizowana przez polskiego generała Sławomira Petelickiego, gdzie w ramach tej operacji przerzucano Żydów z krajów byłego Związku Radzieckiego do Palestyny. W ramach tej operacji, mówiąc wprost, dosłano Palestyńczykom kolejnych katów. Proszę Państwa, ten przerażający komentarz, który ktoś mi napisał, że woli, żeby Żydzi mordowali Palestyńczyków niż Polaków, to nie jest jedyny komentarz. Ja podobnych komentarzy otrzymuję więcej. Mało tego, ja otrzymuję bardzo chamskie teksty, że jestem idiotką z Polski tylko dlatego, że pisząc artykuły ujmuję się za Palestyńczykami. Kiedy pojechałam niedawno do Stambułu, gdzie wzięłam udział w dwóch międzynarodowych konferencjach poświęconych sprawie palestyńskiej, również czytałam, także tutaj na YouTubie, bardzo nieprzyjemne komentarze, właśnie w których nazwano mnie pożyteczną idiotką z Polski, bo się zadaję z dżihadystami. Nic mi nie wiadomo o tym, żeby Palestyńczycy, których poznałam, byli dżihadystami. Palestyńczycy, których poznaję, to są bardzo dobrze wykształceni ludzie, znający języki obce, mający niebywale wysoki poziom kultury i jak już Państwu wspomniałam, nigdy od nich nie usłyszałam, że lepiej by było, aby Żydzi wyjechali do Polski i mordowali Polaków, niż ich Palestyńczyków. Nie będę się tutaj teraz nad sobą użalać, jakiego chamstwa doświadczam od wielu moich rodaków, tylko za to, że jako dziennikarka ujęłam się za prześladowanymi Palestyńczykami, że opisuję ich dramat, że opisuję to, iż są mordowani, że doświadczają ludobójstwa, że wypędzono ich z domu, że wypędzono wielu z nich z ojczyzny. Może jeszcze tylko wspomnę, że czytam o sobie, że jestem idiotką, bo ujmuję się za jakimiś muslimami z Palestyny. Generalnie bardzo dużo takich pogardliwych komentarzy. Oto ile zostało z tej polskiej tolerancji, z której byłam taka dumna, kiedy byłam młodą studentką filozofii. To, w jaki sposób jestem opluwana w polskiej przestrzeni internetowej, w jaki sposób piszą o mnie chamsko, tylko dlatego, że ujmuję się za narodem, który doświadczył ogromnej niesprawiedliwości, to tylko pokazuje, co Żydzi zdołali zrobić z Polakami, jak zdołali wbić szpilę w nasz naród, jak zdołali ten naród podzielić, jak zdołali ten naród schamić. I wreszcie jak zdołali ten naród otumanić, czego przykładem jest bezmyślne uwielbienie Polaków dla Donalda Trumpa. Ze swoją krytyką wobec Donalda Trumpa nie kryję się. Kiedy kilka miesięcy temu napisałam artykuł, jak polscy patrioci nabrali się na Donalda Trumpa, bardzo dużo Polaków oburzyło się na mnie za to, że ośmieliłam się skrytykować rycerza na białym koniu z Ameryki. Polacy mają wyobrażenie o Donaldzie Trumpie, że to jest ten mąż stanu, który uratuje świat, który przybędzie na białym koniu po to, żeby przywrócić na świecie normalność. Właśnie widzieliśmy, na czym polega jego normalność. Donald Trump kilka dni temu ugościł w gabinecie owalnym zbrodniarza wojennego Benjamina Netanyahu.
Przed tym ugoszczeniem odbyła się ich wspólna konferencja prasowa, podczas której Donald Trump zapowiedział, że Palestyńczycy powinni opuścić Gazę. Mówimy o tych mieszkańcach Palestyny, którzy jeszcze żyją. Przypominam, że w ciągu ostatnich 15 miesięcy armia Izraela wymordowała kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców Palestyny, konkretnie mieszkańców strefy Gazy. Ponad 100 tysięcy zostało rannych. I ci, co przeżyli, według Donalda Trumpa, mają się po prostu stamtąd wynieść. A dlaczego? Ponieważ Donald Trump chce, aby wybudować tam Rivierę Bliskiego Wschodu. Donald Trump chce w miejscu, gdzie spoczywają prochy męczenników palestyńskich, gdzie leżą kości zamordowanych kobiet, dzieci palestyńskich, Trump chce tam postawić kurorty, w których bogaci ludzie z różnych krajów będą mogli sobie jeździć i wypoczywać. Czy można sobie wyobrazić większą podłość? Donald Trump podczas tej konferencji prasowej powiedział o Palestyńczykach coś takiego, cytuję: Słyszałem, że Gaza była dla nich bardzo pechowa. Żyją, jakby byli w piekle. Gaza nie jest miejscem, w którym ludzie powinni mieszkać. Gaza była dla nich pechowa? Gaza była dla nich piekłem? To Gaza ich mordowała? Nie. Palestyńczyków mordował człowiek, którego Donald Trump nazywa swoim przyjacielem. Palestyńczyków mordował Benjamin Netanyahu, bo stoi na czele państwa, które wysyłało na Palestyńczyków z Gazy bomby. Benjamin Netanyahu jest ścigany za to międzynarodowym listem gończym. Jest ścigany za zbrodnie wojenne i zbrodnie przeciwko ludzkości. A Donald Trump ma czelność nazywać, że to Gaza jest dla nich pechowa? Nie, Gaza jest ich domem, z którego Żydzi razem z Amerykanami chcą Palestyńczyków wykurzyć. Najpierw wymordowali wielu mieszkańców Gazy, a teraz tych, którzy jeszcze żyją, chcą wykurzyć, żeby zbudować tam ekskluzywne kurorty dla bogaczy. Na kościach trupów, którzy tam ponieśli męczeńską śmierć. I kiedy ośmielam się krytykować Donalda Trumpa, który trzyma ze zbrodniarzem wojennym, który daje zbrodniarzowi wojennemu parasol ochronny, mało tego, pewnie widzieli Państwo słynne nagranie, które obiegło media społecznościowe, gdzie Donald Trump odsuwa i podsuwa krzesło Netanyahu, żeby było mu wygodniej. A teraz przypomnijcie sobie, jak potraktował prezydenta Polski, kiedy przyjechał do Białego Domu, kiedy Donald Trump był prezydentem w poprzedniej kadencji. Kiedy Andrzej Duda podpisywał dokumenty, to Donald Trump nawet mu krzesła nie dał. Sam siedział, a Andrzej Duda stał obok i na stojąco podpisywał dokumenty. A przyjeżdża zbrodniarz wojenny do Waszyngtonu i Donald Trump niczym lokaj podsuwa mu krzesło. Przysuwa, żeby było wygodniej. I kiedy pozwalam sobie na to, aby krytykować Donalda Trumpa, nie tylko za to działanie, bo Trump za uszami ma znacznie więcej. Kiedy pozwalam sobie na to, aby właśnie go skrytykować, to Polacy oburzają się na mnie, że co, to wolisz, żeby w Białym Domu była Kamala Harris? A kto powiedział, że z automatu musi oznaczać krytykowanie jednego, że akceptuje drugiego? Ja nie wybieram między jednym złem a drugim. Ja po prostu odrzucam zło i mówię o tym wprost. A Polacy najwyraźniej cierpią na syndrom sztokholmski. Trump w poprzedniej swojej kadencji podpisał antypolską ustawę 447, a Polacy dalej go bronią. Polacy dalej go usprawiedliwiają, że się nawrócił, że zrozumiał, że zmienił się, że teraz jest lepszym człowiekiem, bo wystąpił z WHO, bo zawnioskował, żeby Stany Zjednoczone wystąpiły z WHO. Tylko już Polacy zapomnieli, że kiedy zaczynała się pandemia, fałszywa pandemia koronawirusa, to wtedy Donald Trump był jeszcze prezydentem w poprzedniej kadencji, bo początek fałszywej pandemii przypadł na prezydenturę Donalda Trumpa. I ja jak dzisiaj pamiętam, że Donald Trump zakładał maski. Pracowałam wtedy w telewizji w archiwum i w ramach mojej pracy wprowadzałam do archiwum różne nagrania, które były z telewizji. I miałam tam co parę tygodni dyżur dotyczący nagrań z zagranicy. I między innymi wrzucałam do archiwum nagrania ze Stanów Zjednoczonych. I na tych nagraniach, a był wtedy prezydentem Donald Trump, widziałam, jak Amerykanom zrobiono zamordyzm w czasie fałszywej pandemii. I wreszcie kolejne wieści z Waszyngtonu. Donald Trump ogłosił, kto przez najbliższe lata będzie rządził Polską. Czyli chodzi o nominację na nowego ambasadora Stanów Zjednoczonych w Warszawie. Tym człowiekiem został Thomas Rose, żydowski biznesmen, który pełnił funkcję m.in. wydawcy i dyrektora żydowskiej gazety The Jerusalem Post. A na koniec kilka zdań o nowym namiestniku Polski.
W opublikowanej w Indianapolis Monthly sylwetki tego człowieka Thomas Rose jest przedstawiony, cytuję, jako ognisty konserwatysta, zagorzały syjonista i ortodoksyjny Żyd. Jest też częstym komentatorem spraw dotyczących Izraela i Bliskiego Wschodu w mediach amerykańskich i izraelskich i często ostro krytykował poprzednią administrację za opuszczenie Izraela i propalestyńskie sympatie. Proszę Państwa, w poprzedniej administracji Stanów Zjednoczonych, czyli za rządów Joe Bidena, Izrael rozpoczął wojnę w Gazie. Izrael rozpoczął ludobójstwo w Gazie za rządów Joe Bidena. A obecny namiestnik Polski, Thomas Rose, nowy ambasador w Polsce Stanów Zjednoczonych, często krytykował poprzednią administrację za opuszczenie Izraela i propalestyńskie sympatie. Jeżeli przez tyle miesięcy rządów poprzedniej administracji według nowego namiestnika Polski była ona propalestyńska i amerykańska administracja opuściła Izrael, a w tym czasie Izrael bezkarnie mordował Palestyńczyków za zgodą Stanów Zjednoczonych i dzięki wsparciu Stanów Zjednoczonych, to strach pomyśleć, co będzie się działo za nowej administracji. Biedna Polska, ale jeszcze biedniejsza Palestyna. I nie wartościuje, kogo lepiej, żeby zabijać. Bo Żydzi nie mają prawa nikogo zabijać. Ani Polaków, ani Palestyńczyków. A na koniec chciałabym się zwrócić do Polaków, których świerzbi, aby wydawać osądy typu lepiej niech Żydzi mordują tamtych, a nie nas. Właśnie zaciskacie sobie pętlę na szyi, ponieważ daliście Żydom przyzwolenie na mordowanie jednych, a kiedy tamtych zamordują, to przyjdą po was. Dziękuję Państwu za uwagę.